Turbo Divad.
Dobra, teraz swojego turbokozaka rozpoczyna Divad. Pierwszy sam na sam. Strzela i gol! Druga a, sam na sam na Dawida. I strzela obok bramki. Ostatnie sam na sam Dawida. I jest bramka. Dobra, i teraz druga konkurencja. Rzuty karne. I Repsak obronił. Drugi rzut karny Dawida. I Repsak znowu obronił. Ostatni rzut karny Dawida. I obok bramki. Dobra, teraz ślepy karny Dawida. Długi rozbieg. I nie trafił w piłkę. No dobra, i y, znowu ślepy karny. Może w końcu trafi. Trafił. Leci. I Repsak obronił. Jakoś. Dziwnie. Dobra, teraz swoje wkrętki zaczyna Divad. Nie ma. Druga wkrętka Dawida. No i nie ma. Dobra, trzecia swoja wkrętka Dawida. Ajajaj, prawie, prawie. Dobra, teraz obijanie poprzeczek przez Dawida. Ajajaj. Drugi strzał Dawida. Aj, prawie. Dobra, i ostatnia strzał Dawida. Aj, nie ma, nie ma. Teraz swoje połówki zaczyna Divad. <laughs> Nie ma. Dawid ze swoją drugą połówką. U! Ajajaj, przed polem karnym odbiłaś. I ostatni strzał z połówki Dawida. No i nie ma, nie ma. Y, teraz zaczyna podbijać Divad. Jeden. Jeden. I teraz nie kręć, że strzelić Dawida. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, szybciej, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. No i zdobywa piętnaście punktów Divad. I łącznie ma trzydzieści. Dobra, Dawidzie, zdobyłeś razem trzydzieści punktów. Jak się z tym czujesz?
Dobrze.
No to yy, możesz się pożegnać.
Elo, pa!